Witam, wróżka Luena. Dzisiaj zapraszam wszystkie pary do horoskopu walentynkowego. 14 luty to taki dzień trochę nerwowy, bo to numerologiczna piątka. I sprawdzamy, jakie emocje będą towarzyszyć w walentynki baranom. Podziw. Czyli baran będzie podziwiany lub będzie podziwiał swojego partnera, a więc dobrze się zaczyna. No i zobaczcie, już w stali sama wyskoczyła karta sielanki, więc walentynki dla barana powinny być udane. Obfitość, a więc moje drogie barany, na bogato spędzicie swoje walentynki i tutaj możecie w romantyczny sposób przygotować jakąś kolację, jakiś miły prezent podarować swojemu partnerowi, coś co lubi i sprawić mu miłą niespodziankę. Tak, tutaj panie będą zadowolone. I sprawdzamy już podsumowując. Miłość, a więc pięknie, pięknie przez barany spędzone walentynki. Będzie miłość, będzie podziw, będzie obfitość i sielanka. No i barany powinny być w tym dniu kreatywne. I pozdrawiam Was serdecznie, niech się dzieje. Następny znak, czyli byk. Jakie emocje będą towarzyszyć bykom w walentynki? Oczywiście zajętym bykom. Osamotnienie. Tutaj nieładnie. Troszeczkę się będą czuły osamotnione byki. I sprawdzamy dalej. Jakaś pomoc by się przydała bykowi, bo troszeczkę będzie się czuł oddalony od partnera, osamotniony. I sprawdzamy dalej. Ale jest obfitość, więc może zacznie się ten dzień walentynkowy tak sobie, ale może skończy się no całkiem, całkiem.
Giermek mieczy, a więc tutaj byki przede wszystkim no, będą myśleć o rodzinie, więc tutaj będą te walentynki troszeczkę tak mniej romantyczne dla niektórych byków, ponieważ tutaj jakieś dziecko będzie ważne. No i taka sfera romantyczna będzie troszeczkę na dalszym planie. Tak, wyobrażenia, czyli mogą troszeczkę spędzić walentynki byki inaczej niż sobie wyobrażały, ale jest obfitość, więc powinny też powiedzieć, co czują, troszeczkę wyjść do przodu w kierunku do partnera, no i też troszeczkę mówić o swoich potrzebach partnerowi, a nie myśleć tylko o rodzinie, myśleć także o sobie. Generalnie powinny byki troszeczkę wziąć sprawy w swoje ręce i pozdrawiam Was serdecznie. Następny znak, czyli bliźnięta. Jakie emocje będą towarzyszyć bliźniętom w walentynki? Triumf. Uda się niespodzianka, którą będą szykować bliźnięta dla partnera. Poczują się jak zwycięzcy, docenione w tym dniu. Izolacja, czyli niektóre bliźnięta będą spędzać w domu walentynki, a niektóre sobie gdzieś wyjdą. Nowa wizja, czyli niektórzy sobie tutaj w jakiś ciekawy sposób spędzą te walentynki z partnerem inaczej niż dotychczas. A więc będzie to zaskoczenie. No, niektóre bliźnięta też będą w oddaleniu od partnera, czyli może ich rozdzielać jakaś odległość. Ale mogą się po prostu komunikować w jakiś sposób.
Także mimo wszystko i tak będą ze sobą w tym dniu razem. No i tutaj bardzo pracowity też to będzie dzień, czyli bliźnięta będą coś przygotowywać, będą po prostu zapracowane w tym dniu. I miłość, czyli generalnie miłość zwycięży. Tak jak powiedziałam, udany dzień dla bliźniąt. Niektóre będą spędzać walentynki w domu, niektóre poza domem, niektóre w oddaleniu, ale będą w kontakcie, czyli za pomocą na przykład Skype'a się będą porozumiewać z partnerem. Będą walentynki w romantycznej atmosferze spędzone inaczej niż dotychczas. No i mogą być zapracowane, przygotowując jakąś kolację dla partnera bliźnięta. Generalnie powinno być gorąco i pozdrawiam Was serdecznie. I następny znak, czyli rak. Jakie emocje będą towarzyszyć rakom? Walentynki. Satysfakcja. Satysfakcja i tutaj gdzieś sobie wyjdą raczki, bo tutaj jest taniec w tle, a więc może to być jakaś potańcówka. Tak, może być potańcówka. I tutaj, drogie raczki, nie musicie na bogato spędzać tych walentynek. Te raczki, które mają troszeczkę problemy finansowe, postarajcie się tak zorganizować, żebyście były usatysfakcjonowane i partner, a nie muszą być one spędzone na bogato. I sprawdzamy. A, tymi kartami. I sprawdzamy dalej. Dopełnienie, czyli tutaj bardzo fajnie. Dopełniacie się wraz z partnerem. Rozumiecie się. Tutaj jest porozumienie bez słów. No i generalnie raczek coś dobrego może ugotować.
Tak, ugotować i też raczek będzie dbał o swojego partnera, będzie się o niego troszczył w walentynki. Te raczki, które mają zmartwienia o zdrowie partnera, to tutaj będą starały się go oszczędzać. Generalnie będą zadowolone z walentynek raczki i pozdrawiam. I teraz lew. Jakie emocje będą towarzyszyć lwom w walentynki? Zachwyt. Wspólne spędzanie miłych chwil, podziwianie zachodu słońca na przykład będzie udziałem zajętych lwów. Tajemnica, więc no szykuje się jakaś niespodzianka miła dla lwa. Partner będzie tajemniczy. No, jakaś impreza się też szykuje, wyjście gdzieś. Wspólne świętowanie. Może tak być, że troszeczkę zaszaleje z prezentem lew. No i otrzyma jakiś fajny prezent też od partnera. No i super, róg obfitości, a więc niech się darzy. Bardzo fajnie spędzone, ciekawie, obfitujące walentynki będą w zaskoczenie, zachwyt i po prostu niespodziankę dla lwa. I pozdrawiam serdecznie. Następny znak, czyli panna. Jakie emocje będą towarzyszyć pannom w walentynki? Szczęście. Zobaczcie, jaka piękna karta. Dwie dłonie i koniczynka. No i teraz sprawdzamy. I przeszkody, a więc niektóre panny będą miały problemy ze spędzeniem z walentynek wspólnie z partnerem, czyli będą w jakimś oddaleniu. Ale to nie wszystkie panny. Może też tak być, że jedna z osób, czyli partner, będzie na przykład długo w pracy i tutaj będzie troszeczkę przeszkoda. I dalej sprawdzamy.
Dopełnienie, a więc tutaj są dobre związki dla panny, dopełniające się i dalej sprawdzamy. No i aż trzy karty. Tak, jest miły prezent i tutaj będą bardzo panny zadowolone. Miły prezent i nawet taki luksusowy od partnera dla panny. I dalej sprawdzamy. Tak, i zobaczcie, twierdziłam tutaj na początku przeszkody i tutaj końcowo wyszły trudności, a więc niektóre panny będą miały jakieś trudności w walentynki, żeby po prostu zgrać się z partnerem, czyli może partner na przykład być zapracowany. No i te walentynki troszeczkę późno będą obchodzone, o późnej porze przez, prawda, wspólnie panny z partnerem, ale generalnie proszę bardzo, jakie piękne karty, szczęście i dopełnienie, więc tutaj panna nie powinna się przerażać. I pozdrawiam następny znak, czyli waga. Jakie emocje będą towarzyszyć wagom walentynki? Poczucie akceptacji. I to jest najważniejsze w związku, właśnie poczucie akceptacji, bliskości, ciepło. Sielanka, czyli będą bardzo fajnie spędzone walentynki przez wagi. No i tutaj niektóre wagi troszeczkę będą się czuły niezrozumiane przez partnera, albo po prostu w jakiś sposób poczują, że partner się od nich oddala, ale to nie wszystkie wagi. Tak, tutaj też może być gdzieś wspólna kolacja, wyjście w jakieś ciekawe miejsce, może być wyjście do teatru, na jakąś wystawę, do kina. I sprawdzamy, podsumowując. Harmonia, czyli związki satysfakcjonujące uwag, udanych walentynek i następny znak, czyli skorpion. Jakie emocje będą towarzyszyć skorpionom w walentynki? Podniecenie, czyli bardzo fajnie. I dalej sprawdzamy.
Słońce, fajnie, sukces, satysfakcja. Będą udane walentynki dla Skorpiona. Żyć totalnie, czyli spędzaj te walentynki, Skorpionie, na maksa. Usatysfakcjonowany będziesz. Tak, trójka buław, a więc może być gdzieś jakiś fajny wyjazd romantyczny. I podsumowanie dla Skorpiona na walentynki. Proszę bardzo, czyli no, strefa intymna tutaj będzie na pierwszym planie, czyli udane walentynki dla Skorpiona i pozdrawiam serdecznie. Następny znak. Strzelec. Jakie emocje będą towarzyszyć strzelcom walentynki? Miłość. Zmiana. A więc może coś strzelec pozmieniać, czyli tak coś pozmienia, że zaskoczy po prostu partnera. Może na przykład w ostatniej chwili zmienić plan. No, strzelce lubią takie zmiany. No i teraz dalej. Może gdzieś właśnie zmienić kierunek, czyli na przykład jakąś trasę lub też docelowe miejsce, czyli zmienić w ostatniej chwili strzelec miejsce, no i zaskoczyć w ten sposób partnera. No i dalej sprawdzamy. Tak, jest wyjazd, czyli będzie na wyjeździe z partnerem strzelec walentynki i podsumowanie. Tak, może coś wspólnie z partnerem oglądać i zwiedzać strzelec, czyli może to być jakaś wycieczka krajobrazowa, no i zmiana otoczenia. Generalnie najważniejsza jest miłość i pozdrawiam serdecznie. I teraz koziorożec.
Jakie emocje będą towarzyszyć walentynki koziorożcom? Satysfakcja. Czyli powinny być zadowolone z walentynek koziorożce. I teraz dalej sprawdzamy. O! Mogą zaskoczyć koziorożce partnera i w walentynki no, zalegalizować swój związek. Także tutaj jest bardzo miłe zaskoczenie. No i teraz dalej sprawdzamy. Ale też mogą być oświadczyny, prawda? Czyli oświadczyny i legalizacja związku dla koziorożców walentynki. Tak, tutaj bardzo fajnie już porozumienie. Dogadują się ze sobą koziorożce razem z partnerem. No, tak jak powiedziałam, zalegalizowanie związku dla tych koziorożców, które są w związkach nieformalnych. No i teraz dalej. Tak, i zaskoczenie miłe, po prostu koziorożec dostanie więcej niż się spodziewał od partnera. I pozdrawiam serdecznie i następny znak, czyli wodnik. Jakie emocje będą towarzyszyć wodnikom walentynki? Wdzięczność. No i tutaj wodniki troszeczkę będą się martwić, że chciałyby najbardziej na bogato spędzić walentynki z partnerem, ale i tak będą wdzięczne za okazane generalnie uczucia. Prawda? Czyli to też jest ważne. No i dalej sprawdzamy. Tak, skupienie na tym, co najważniejsze. No i tutaj może być jakieś wspominanie miłych chwil z przeszłości wspólnie. Tak. I tutaj jest wspólna wola do tego, żeby miło spędzić ten czas i troszeczkę wracać do przeszłości, do miłych chwil. I pozdrawiam Was, wodniki, serdecznie. Następny znak, czyli ryby.
Jakie emocje będą towarzyszyć rybom walentynki? Obojętność. I sprawdzamy dalej. Tutaj ryby bardziej są nastawione na przyjaźń w związkach. Troszeczkę dla nich to jest po prostu chleb powszedni, czyli walentynki przez niektóre ryby są uznawane za no, taki dzień nie wyróżniający się specjalnie, nie celebrują specjalnie walentynek niektóre ryby, a niektóre wprost przeciwnie, są bardzo romantyczne. Intensywność, więc powinno być dobrze w pewnej dziedzinie życia. Intensywnie i zaskakująco. Tak, tutaj miłość, bardzo ładna karta, as pucharów, dopełnienie miłości. I podsumowując dla ryb, bardzo ryby będą usatysfakcjonowane, bo tutaj może być wspólne udanie się na jakiś koncert, do teatru, na jakiś spektakl i będzie bardzo, bardzo miłe wrażenia będą dla ryb walentynki. No i pamiętajcie o tym, że liczy się miłość i serdecznie Was pozdrawiam.